Sponsorem programu jest forBET, sponsor Plus Ligi.
To już naprawdę ostatki. Plus Liga żegna się z sezonem dwa tysiące szesnaście siedemnaście i my także mamy dla Państwa ostatnie nasze spotkanie. Witamy serdecznie, Marcin Lepa, Polsat Sport.
Michał Ostafijczuk, forBET, witam, dzień dobry, witam Cię, Marcinie.
Michał, ostatnie dwa spotkania, ale jakie spotkania o medale, o wszystko, o być albo nie być. Zacznijmy chronologicznie od tego, co najpierw wydarzy się późnym wieczorem w niedzielę najbliższą, a więc spotkania o brązowy medal, o uratowanie tego sezonu dla Resovii, o coś wielkiego, historycznego dla Jastrzębskiego Węgla. Najpierw przewidywania odnośnie końcowego rezultatu tego jednego spotkania.
Świetnie to ująłeś, o uratowanie sezonu dla Resovii, bo przecież cele były zupełnie inne niż mecze o brązowy medal. Resovia przegrała półfinał ze Skrą Bełchatów, teraz walczy o być albo nie być, o medal we własnej hali. Musi odrobić pierwsze spotkanie przegrane z Jastrzębskim trzy do jednego. Jak ja widzę ten mecz? Widzę trzy do jednego dla Resovii.
A więc złoty set.
Tak, złoty set i w tym secie szesnaście do czternastu dla zespołu z Podpromia. Będą emocje na pewno.
Będą emocje, to gwarantowane. Ja obstawiam troszeczkę inaczej. Wychodzę z założenia, że jednak problemy kadrowe Resovii, fakt, że nie zagra libero, że będzie trochę kombinowane ustawienie przynajmniej na boisku w dwóch sytuacjach takich spornych, spowoduje, że jednak ten medal powędruje do Jastrzębia Zdroju. Teraz tylko pytanie, czy będzie to w wyniku właśnie złotego seta, czy jednak te dwa, dwie partie wygra Jastrzębski Węgiel i, i obstawiam, że, że tak się właśnie stanie, że być może Resovia wygra, ale trzy do dwóch i to nie wystarczy. Myślisz, że te kłopoty kadrowe nie będą miały wpływu na wynik?
Największym handicapem Resovii są wspaniali kibice, którzy no tak potwornie zostali zawiedzeni tą postawą Resovii we własnej hali w meczu ze Skrą Bełchatów. Szkoda mi było kibiców, wiesz kiedy, kiedy Skra wywalczyła tego drugiego seta. Ja myślałem, że Resovia powalczy w tiebreaku, tymczasem ona zupełnie odpuściła. Ja widziałem tych ludzi, którzy ze spuszczonymi głowami nie wierzyli w to, co się stało. Myślę, że największym atutem Resovii w tym meczu z Jastrzębskim będą właśnie ci wspaniali kibice i ta hala, no hala, która jest naprawdę, daje niesamowitą atmosferę.
Troszkę bliżsi w naszych przewidywaniach, zgodniejsi jesteśmy, jeżeli chodzi o mecz yy, ostatni, mecz finałowy, bowiem obaj stawiamy, że to jednak Zaksa Kędzierzyn-Koźle yy, zdobędzie tytuł mistrzowski, czy raczej obroni go z poprzedniego sezonu. No ale jaki w takim razie wynik? Jak będzie wyglądał scenariusz tego spotkania przeciwko P G S Skrze Bełchatów?
No jesteśmy mądrzejsi, bo widzieliśmy pierwszy mecz w Łodzi. Niestety P G S Skra Bełchatów, niestety dla mnie jako bełchatowianina P G S Skra Bełchatów przegrała, przegrała bardzo wyraźnie z Zaksą zero do trzech.
No cóż, o pod górę nie pójdę. Mało wierzę w to, że Skra może wywalczyć jeszcze złoty medal Mistrzostw Polski. Seta ugra, ale cały mecz przegra. Przegra trzy do jednego.
Przegrać trzy do jednego. Jestem w stanie zaryzykować, że jeżeli pierwszą partię tak, w takim stylu, jak kończyło, kończyła Zaksa ten mecz w Łodzi, wygrają obrońcy tytułu, to ten mecz może nawet skończyć się trzy do zera. Nie zmienia to faktu, że obaj stawiamy na kolejne, drugie z rzędu mistrzostwo dla podopiecznych Fefe de Giorgiego. Tyle na razie. Za chwilkę jednak wrócimy specjalnie dla Państwa, by porozmawiać sobie o pojedynkach, o, o walce na poszczególnych pozycjach w obu tych spotkaniach. Na razie kłaniamy się nisko. Marcin Lepa, Polsat Sport.
Michał Ostafijczuk, forBET.
Sponsorem programu jest forBET, sponsor Plus Ligi.